Etap 15, proszę Państwa, prowadzi z Limoux do Foix. No, o tym etapie jakoś nie mam chyba takich specjalnych wiadomości, może będzie ich mniej niż zazwyczaj. Najsłynniejsze na tym etapie jest białe wino. Nazywa się Blanquette de Limoux, czyli związana jest z miastem startowym. Jest to musujące, wytrawne białe wino, bardzo dobre. Co ciekawe, produkowane również tą samą metodą tradycyjną jak szampany, z tym, że Blanquette de Limoux była produkowana wcześniej niż szampany, a więc proszę sobie pomyśleć, już nie wracam do tych piwnic w Epernay i do tych wszystkich drogich butelek, właściwie straszliwie drogich, tylko po prostu mówię, że ta Blanquette de Limoux jest i stara, i tradycyjna, i bardzo, bardzo smaczna. W Limoux również organizowany jest najdłuższy karnawał na świecie. To znaczy trwa najdłużej, przewyższa pod tym względem nawet słynny karnawał w Wenecji, chociaż podejrzewam, że do Wenecji walą tłumy, a do Limoux nie jestem taki pewien. Wracając do wina, pierwszymi producentami tego wina Blanquette de Limoux byli bracia benedyktyni. Jak to się dziwnie składa, że zawsze benedyktyni albo franciszkanie, albo jeszcze inni nasi bracia cudowni produkują znakomite nalewki wina i inne specjały. Po prostu mają czas i potrafią się tym zająć. To wino było, proszę Państwa, znane już od początku XVI wieku, czyli w latach 15, 1500 ileś tam już popijano w całym rejonie i nie tylko pewnie w tym rejonie Blanquette de Limoux. Jest jeszcze inna znana też Blanquette we Francji, Blanquette de Die. Po raz trzeci w historii następuje start do etapu Tour de France w Limoux i będzie prowadził z Limoux do pirenejskich szczytów, tym razem do Foix, gdzie między innymi wygrał Warren Barguil, jadący w koszulce Króla Gór, i to było bardzo piękne zwycięstwo Francuza. Pokonał na tym etapie Nairo Quintanę, Alberto Contadora i Mikaela Lande. To był sukces Barguila chyba największy w jego dotychczasowej karierze, ale on sam czeka na dalsze sukcesy, może nawet w tym roku.